Sprawdzajmy informacje z wielu różnych źródeł, porównujmy je. W szczególności bądźmy wrażliwi, bądźmy wyczuleni na takie informacje, które wydają nam się pasować do naszej wizji świata. Wtedy powinien nam się pojawić pstryczek, aha, to jest za bardzo do mnie pasuje, ja to sprawdzę jeszcze w innym źródle. Wielokrotnie sam się nabrałem na takie fake newsy, które były fake newsami, no powiedzmy zgodnymi z moją wizją świata. Puściłem je dalej, coś mnie tknęło, sprawdziłem, ups, trzeba usunąć, bo to bzdura. Ale nikt na to nie jest odporny, ale miejmy świadomość tego, że bądźmy po prostu bardziej uważni, zastanawiajmy się nad tym. Spróbujmy też logicznie pomyśleć, to czasem, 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 wiecie, no są takie bzdury. Pamiętam, jak się po dwudziestym drugim, dwudziestym czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli po inwazji Putina na Ukrainę, gdy pojawili się w Przemyślu uchodźcy z Ukrainy, ja jestem z Rzeszowa, więc do Przemyśla miałem blisko, ci uchodźcy byli widoczni i tamtejsza prawica zaczęła rozpowszechniać y, takie informacje, takie fake newsy, że słuchajcie, Ukraińcy wybierają nasze pieniądze z bankomatów i dla nas tych pieniędzy nie będzie. No idiotyzm, prawda? A ludzie w to wierzyli, no. Także odrobina refleksji wystarczy, żeby, żeby część przynajmniej fake newsów z, z, po prostu usunąć. Jakby pokazać, zrozumieć, że one są nieprawdziwe.
Panie Kamilu, pana metoda na sprawdzanie informacji.
Ja <clears throat> robię to, co, co Darek mówi. Czytam zawsze z lewej i z prawej.
Mhm.
Dlatego znam, znam wszystkie możliwe pytania, jakie mogą mi zadać ludzie z prawicy. Znam wszystkie możliwe zarzuty. Mogę sprawdzić wszystkie źródła oczywiście.
Mhm.
Bardzo dużo elementów istotnych dla oceny takich właśnie kwestii migracyjnych jest też, są też doniesienia zagraniczne, nietłumaczone na polski niestety.
Mhm.
To też jest fajne źródło. <clears throat> Na przykład z, z tamtych źródeł właśnie, które się w Polsce generalnie jakoś tak nie, nie przyjęły, dowiedziałem się na przykład o tym, jak są, jak przychodzą do nas tutaj, jak trafiają do nas na przykład ludzie z Etiopii, Erytrei i Jemenu i co się dzieje na granicy arabskiej, chodzi mi o Arabię Saudyjską, jemeńskiej, na przykład, że tam jest, tam są ludzie bombardowani z moździerzy, uchodźcy. Ci, którzy u nas są na granicy, to ci, którzy przechodzą w zwykłym trybie, takim lądowym po prostu, do innego kraju, szukając jakiejś tam pomocy, są bombardowani z moździerzy przez armię Arabii Saudyjskiej. I to są właśnie Jemeńczycy, Etiopczycy. Natomiast osoby, które trafią w ręce takich arabskich żołnierzy, Mogą sobie na przykład wybrać miejsce, w które otrzymają kulkę, czyli strzał. Mogą sobie wybrać, czy chcą strzał dostać w nogę, czy w, czy w ramię, czy, czy gdzieś tam jakieś, jakąś inną część ciała. I o tym się czyta też właśnie w takich anglojęzycznych źródłach, w reportażach, które bywają, ale nie, nie często bywają przetłumaczone na, na język polski. Więc rzeczywiście trzeba sprawdzać z lewej, z prawej i jeszcze właśnie w innych językach. Bardzo fajne są też fora oczywiście przemytnicze. My też musimy wiedzieć, co się dzieje, jakie są, jakie są perspektywy, czy będzie dużo ludzi, czy mało ludzi. Na przykład w tej chwili jest taka globalizacja, że jeżeli ja czytam, że to, to już nie chodzi o forum przemytnicze, ale jeżeli czytam, że Rosjanie wypierają w tej chwili Francuzów i Amerykanów z, z, z krajów subsaharyjskich, czyli na przykład z Niger pożegnał się z Francuzami i Amerykanami, Mali też, przyjdzie kolejna Burkina Faso. Ja wiem, z jakiego kraju będzie więcej ludzi za miesiąc na Podlasiu. To jest taka globalizacja po prostu. Jeżeli, jeżeli Rosja przyjmuje wpływy w jakimś kraju południowo, znaczy tego Sahelu, czyli południowej Sahary, to za jakiś czas ci ludzie będą u nas. Bo tak, tak działa ten mechanizm. I to jest bardzo szybkie, bardzo szybkie między, między wyeliminowaniem grupy Wagnera z, z, z Afryki Środkowej i przejściem tam armii rosyjskiej regularnej do, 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 do handlu na przykład minerałami chociażby i otwarciem drogi do Moskwy jest właśnie mniej więcej miesiąc, dwa w tej chwili. I osoba, ja sobie kiedyś tam, to moi znajomi wiedzą o tym, jest to właśnie ten kraj, który wymieniłem, Burkina Faso. To jest taki kraj, o którym się mało pamięta, że w ogóle, że istnieje. Ja myślę, że jakby tak zrobić taki sondaż w Polsce, kto wie, że istnieje kraj Burkina Faso, to pewnie by dziewięćdziesiąt procent nie wiedziało, że istnieje. Może osiemdziesiąt parę. Ja, i ja mam taki, taki prywatny, taką prywatną poprzeczkę ustawioną. Jeżeli w podlaskim lesie za moim płotem pojawi się ktoś z Burkina Faso, to znaczy, że wszystko jest możliwe na tym świecie. Po prostu. Ja wiem, że się pojawi. Prędzej czy później. Dlatego, że, że z, właśnie z doniesień prasowych wynika, jakie zmiany zachodzą w, w poszczególnych krajach afrykańskich i wiadomo będzie, kto, kto będzie u nas następny na, na granicy. Także tutaj nie ma jakichś takich recept super fajnych, tylko po prostu trzeba czytać. Czytać, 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 dowiadywać się i nie, nie bazować tylko na jednym źródle. Bo tak powiedział Darek, nasze źródła, nasze, nam przychylne, one też często kłamią. Trzeba sprawdzać w różnych źródłach.
Ja jeszcze dodałbym tylko, bo właśnie to, co Kamil powiedział, to jest no, ciężka robota, prawda? To jest taki powszechnie znany fakt, że rozbrojenie fake newsa wymaga co najmniej dziesięciokrotnie większego nakładu pracy niż, niż stworzenie takiego newsa, więc to, to jest robota ciężka, ale nie bójmy się nie mieć zdania. Nie musimy wiedzieć wszystkiego. Jeśli coś nam się wydaje niezrozumiałe, trudne, nie musimy po prostu, to nie jest wstyd. Jakie masz, jakie masz zdanie o migracji? Można powiedzieć, nie mam zdania, ponieważ nie czytałem na ten temat wystarczająco wiele i po prostu nie musisz mieć tego zdania i to jest jak najbardziej w porządku. To jest też warto sobie to uświadomić, że ja nie muszę mieć opinii na każdy temat. To jest też sposób na, wiecie, na, na walkę z fake newsem, prawda?
No tak, to jest taka...
My mówimy trochę z innej, przepraszam, perspektywy, kiedy się tym zajmujemy.
E,
Ale na przykład ktoś mnie spyta o piłkę nożną. Kto wygra mistrzostwa? Nie mam pojęcia, no nie chcę wiedzieć, nie interesuję tym i w ogóle jestem, jest mi z tym dobrze.
znaczy...
Darku, a czy jest szansa na powstrzymanie migracji?
<laughs>
Darku, ale kto, kto wygra mistrzostwo?
Zależy jakie.
Nie, to... <clears throat> Znaczy ja mogę zapytać o coś, przepraszam.
Mistrzostwo mundialu.
Nie no, zadałem mniej więcej takie pytanie, które było jakby równe szanse masz do odpowiedzenia jak, jak na to, co powiedziała Agnieszka.
No właśnie.
No więc właśnie, tak. To, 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 to chciałem powiedzieć, że, że, że moim zdaniem migracje były zawsze i będą i
Co dalej z migracją?
Mhm.
wszelkie doświadczenie historyczne powoduje, że nikomu migracji powstrzymać się na dłuższą metę nie udało. I to jest coś, z czym musimy żyć, więc może lepiej zamiast walczyć, spróbujmy rozsądnie się przygotować do tego, jak tą migrację zaakceptować, szczególnie, że my jej też potrzebujemy.
To ja mogę zapytać o taką rzecz właśnie pana jako historyka. W kontekście wędrówek ludu, migracji, upadku Cesarstwa Rzymskiego. Nie znam tej całej sprawy, natomiast ze wstępu, nie wiem, do filozofii średniowiecznej wiem o piątym i siódmym wieku, który był podobno totalną zapaścią, tak? Kiedy się mm, ludy wymieszały, imperium się zapadło pod własnym ciężarem i nie było zdolne bronić granic. Mm, Nastąpił totalny upadek cywilizacji, natomiast był pan łaskaw powiedzieć, że summa summarum odnieśliśmy korzyść, my jako cywilizacja europejska. Czyli ile lat teraz będzie trwało znowu podnoszenie się, jeżeli nastąpi znowu jakiś upadek, zanim pojawi się wspaniałe średniowiecze, a po nim odrodzenie się.
No, więc no właśnie, po pierwsze, kto wygra Mistrzostwo Mundialu?
No, znaczy nie, nie, pytam jako historyka, który ma jakby...
Nie wiemy tego, tak, tak, nie. Nie jest, nikt nie jest w stanie tego powiedzieć, ale po pierwsze, my po prostu nie dopuśćmy do tego, żeby taki upadek nastąpił. Chyba o to nam chodzi, prawda?
Znaczy upadek, to, to jest zmiana, tak?
Tu, przepraszam, mówiąc, mówiąc o, o, o upadku Rzymu, upadku Rzymu nie, spodo- nie spowodowali Germanie.
To jest ten...
Rzym sam zapadł się, no właśnie, pan pod własnym ciężarem, państwo się osłabiło. Nie róbmy tego. My dbajmy o to, żeby nasze społeczeństwa, nasze państwa były silne, ale w takim dobrym sensie. W sensie takim budującymi swój potencjał, potrafi, potrafiącymi radzić sobie z problemami. Nie tylko problemami migracji, problemami społecznymi i tak dalej. Jeśli to zrobimy, to my migrację naprawdę Nie przyjdą do nas Germanie, ale przyjdą do nas ludzie, którzy będą chcieli tu mieszkać, z nami współpracować. Germanie oczywiście symbolicznie.
Ale dlaczego chcieliby z nami współpracować, skoro mają inne jakby mm, poglądy, tak?
Ale...
Mają inną religię, mają inne podejście do demokracji i my dajemy im narzędzia demokratyczne, czyli de facto jakby oddajemy władzę osobom, które przychodzą demograficznie silniejsze, bo to jest dużo silniejsza demografia, dużo silniejsza nacja jakby, tak?
A przepraszam...
Więc oddajemy im narzędzia, tak, do przejęcia władzy.
Yy, na początku dwudziestego wieku w Stanach Zjednoczonych w latach dwudziestych wprowadzono ustawy znacznie ograniczające możliwość migracji. Między innymi po to, żeby ograniczyć migrację tych nacji, które no, według Amerykanów po prostu nie były w stanie się zasymilować i zostać członkami amerykańskiego społeczeństwa. To między innymi to się uważa, że to jest jeden z powodów, który później doprowadził do wielkiego kryzysu lat trzydziestych, ale proszę zgadnąć, o jakich nacjach te ustawy.
Chińczycy.
Nie. Irlandczycy, Włosi, Niemcy.
Ale Chińczycy też byli.
Ludzie, którzy w tym momencie są po prostu jednym z rdzeni społeczeństwa amerykańskiego. Uważano o nich, że oni nie są, że tak powiem, genetycznie w stanie się zasymilować i stać się Amerykanami. Stało się, są. Więc pan tutaj zadaje pytanie z, z tezą, która mówi, że ludzie przychodzący do nas, ci migranci, nie wiem, o kim konkretnie pan myśli, bo my nie mówimy tylko o, o migrantach, muzułmanach z Afryki Bliskiego Wschodu, chyba że pan o nich tylko ma na myśli, że oni są jakby y, organicznie niezdolni do demokracji.
Mhm.
Skąd ten wniosek?
Nie powiedziałem, że są niezdolni do demokracji, natomiast, że są w stanie wykorzystać jakby narzędzia, które my im oferujemy, kiedy, prawda, i totalnie zmienią system, w którym żyjemy, tak? Czyli teraz się zastanawiałem, czy w przeciągu stu czy dwustu lat, co znaczy?
Ale co znaczy,
No odpowiadam, że stanie się na przykład to, że nie wiem, może zostać narzucony islam nam, prawda, w demokratyczny sposób.
co znaczy totalnie zmienią system?
Chociażby, bo będzie w Polsce nie trzydzieści pięć, no tak,
U L B, U L B.
No,
właśnie, właśnie o tym mówię, że jestem świeżo po lekturze uległości.
Przepraszam, czy ja mogę dać głos teraz Marcie?
Tak, to znaczy, przepraszam, bo tutaj ad vocem też trochę do tej dyskusji. Jeżeli popatrzymy, bo teraz mówimy o cesarstwie. Jeśli popatrzymy na powiedzmy pięćset lat Cesarstwa Rzymskiego, czyli od upadku Republiki, czterdziesty czwarty rok przed Chrystusem, do załamania się Cesarstwa Rzymskiego, umowna data czterysta siedemdziesiąt sześć. Mamy dwa okresy, wczesny okres rzymski, późny okres rzymski, wczesne cesarstwo, późne cesarstwo. Dlaczego o tym mówię?
Dlatego, że przez pierwsze dwa wieki Cesarstwa Rzymskiego yy, notuje się bardzo dużą ekspansję Rzymu, zajmowanie, powiększanie imperium. Jaki był, jaki był y, środek, jaki był sposób imperium na to, żeby, żeby zachować całość? Mianowicie było tak, wspólne prawo rzymskie, wspólne przede wszystkim cześć Cezara, gdzieniegdzie legiony, ale legiony nie były najważniejsze. Najważniejsze było to, że podbite narody mogły się rozwijać, korzystając z tego dobrodziejstwa, które wniosło imperium, ale jednocześnie akceptując górę, akceptując prawo, akceptując Cezara. Żydzi byli na przykład z tego wyłączeni, to sobie wywalczyli jako monoteiści oddający cześć jednemu Bogu, nie musieli oddawać boskiej czci Cezarowi. Przechodząc teraz do późnego cesarstwa, to co Darek powiedział, cesarstwo się nie załamało przez migrację. Ono się załamało przez konflikty wewnętrzne, przez przemiany wewnętrzne. Wielka wędrówka ludu, ludy germańskie jeszcze też, prawda, tam Hunowie, później troszkę, oni dokończyli dzieła. Dlaczego? Dlatego, że trafili na organizm, który nie był w stanie się obronić. I teraz zobaczmy, dobra organizacja nas jako Europy, przygotowanie, yy, pozwolenie migrantom na to, aby rządzili się, czy też żeby żyli, korzystając też z własnej tożsamości, nie wyrzekając się własnej tożsamości, ale jednocześnie akceptując to, co jest, czy też to, co zastają. Więc też naszą rolą jest przygotowanie się, ale przygotowanie się takie, żeby każdemu z nas się na tym terenie dobrze żyło. I cesarstwo jest niesamowite też pod tym względem prześledzenia, jak kształtowanie się tego, co jest wewnątrz i jak sposób przyjmowania, jak siła państwa, zdrowa siła państwa, może też nas uchronić przed rzeczami, na które byśmy nie chcieli się zgodzić. Więc myślę, że też warto, warto o tym pamiętać, że my się musimy przygotować. I znowu to nie o to chodzi, że my się przygotujemy tak, że sobie jeszcze cztery takie mury, mury wystawimy.
Mhm.
Ja też na to pytanie, czy migracje będą, czy to się da powstrzymać, tak tutaj padło, no więc ja muszę powiedzieć, jestem mniej optymistyczna. Ja potrafię odpowiedzieć, będą, nie powstrzymamy ich. Są obliczenia ze względu na chociażby katastrofę klimatyczną, która jest pewna. To już nie jest to, że jak coś, to będzie co innego. Ta katastrofa już się dzieje. I są obliczenia, nie wiem tutaj, czy może mnie poprawicie, ale bodajże do dwa tysiące pięćdziesiątego albo dwa tysiące setnego roku około półtora miliarda ludzi przyjdzie na północ, bo nie będą mieli innego wyjścia. W związku z czym to nie jest kwestia tego, mówię, piętnaście murów nam nie wystarczy, choćbyśmy tutaj nie wiem co robili. Półtora miliarda ludzi gotuje się do tego, żeby do nas przyjść.
Mhm.
Mówię do nas, powiedzmy do naszego starego świata.
Czyli, czyli z Afryki, tak? Z Afryki.
Między innymi.
Proszę bardzo.
Mhm.
Już ręce bolą do, do Nie, ale dobrze, ale dobrze, właśnie, o migracjach.
Przepraszam, ja tam odpadłam tutaj kolejkę, to tylko udążymy tylko do
Państwo, wielu z Państwa jest, jesteście czytelnikami prawdopodobnie Gazety Wyborczej. Ja bardzo ciekawy artykuł o migracjach czytałem niedawno w Wyborczej i tam o jeszcze jednym ciekawym problemie, na, o katastrofie klimatycznej było. Skutkiem katastrofy klimatycznej są migracje wewnętrzne w państwach, już w państwach europejskich. Że w Turcji się ludzie przemieszczają na północ i ta osoba analityczka przewidywała logicznie, że będą miały miejsce przemieszczenia w Europie ludności, Europejczyków na północ Europy. A nie to, że do nas będą przychodzić, a my będziemy wiały na północ.
Znaczy to będzie jedno i drugie się działo tak naprawdę.
I to jest... Słucham?
Będzie się działo jedno i drugie.
Tak, tak, tak. Bo my myślimy, że tylko ktoś do nas, ale y, część osób, na przykład tutaj w Podlasie to, jest, to są inne temperatury, Wrocław to są inne.
Mhm.
Nie? Widzimy, że tutaj może, że to logiczne byłoby, żeby osoby niektóre, które będą na, będzie na to stać, będą starały się uciekać na północ.
Widzimy też to, że na przykład w centrum Polski, Polska Środkowa, w tym momencie już stepowieje, klimat się robi suchy i ci ludzie, którzy żyją z rolnictwa, prawdopodobnie będą albo musieli zmienić sposób życia, albo się przenieść.
Słucham?
Także tak, jak najbardziej to
Co do zmian klimatycznych, ja bym chętnie poleciła Państwu też książkę wspomnianego już Tomasza Ulanowskiego, Ostatnia minuta. To jest książka, którą ja chyba kupiłam trzy egzemplarze i wiem, że już siedemnaście osób ją przeczytało. To jest jedna z takich książek, która pozwala nam zrozumieć też kwestię migracji, to znaczy co nam konkretnie zagraża, kiedy mówimy o zmianie klimatu. Chciałabym zadać ostatnie pytanie. Troszeczkę już słyszę te wypowiedzi w Państwa głosach, ale teraz proszę sobie wyobrazić, że macie sprawczość absolutną i co chcielibyście zrobić, zamarzyć, co powinniśmy zrobić, czy my jako jednostki, czy my jako kraj, czy my jako Unia Europejska.
w kwestii migracji, tak?
W kwestii migracji, tak.
Stworzyć, gdybym miał, zatrudniłbym wielu badaczy, żeby stworzyli na podstawie znanych doświadczeń z wielu, wielu, wielu krajów jednolitą, uniwersalną, europejską politykę migracyjną, która pozwoli te migracje wykorzystać w taki sposób, żeby one nam przyniosły pożytek, a nie były dla nas zagrożeniem. Wierzę głęboko, że da się to zrobić. To pokazują też wszystkie dane, że to jest możliwe, jeśli pozbędziemy się lęku. Dodatkowo, gdybym jeszcze troszeczkę więcej takiej boskiej mocy, to chciałbym żeby ludzie się uodpornili na fake newsy, populizm i propagandę. O. Czyli dobra polityka migracyjna, dobra polityka migracyjna zaakceptowana i solidnie wypełniana przez cały Zachód tak naprawdę, nie tylko Europę.
Jutro zaczynamy. Super. Panie Kamilu.
Ja nie, nie wiem, co powiedzieć po prostu. Znaczy chciałem się, tak, chciałem się odnieść do tego, co pan powiedział jeszcze dosłownie jednym zdaniem a propos religii. Połowa, połowa Etiopczyków jest prawosławna. Oni są w dużej liczbie na naszej granicy, a większość uchodźców islamskich ucieka przed radykalnym islamem. Więc jakby tutaj przemycają się oczywiście pewnie też tacy radykalni jak ten Syryjczyk, który zaatakował ostatnio trzy osoby w Niemczech i on prawdopodobnie przez Polskę przeszedł przez południe Polski, bo on jest z kraju, on jest z, z tej, ze szlaku bałkańskiego. Bułgaria i potem, potem południowa Polska. Natomiast co, znaczy mi się marzy, ja nie, nie mam bardzo wysokich wymagań i, i oczekiwań, i też perspektyw. Mi się marzy dobra edukacja w Polsce, żebyśmy się nauczyli po prostu, że ci ludzie będą tutaj i oni będą budowali diaspory sobie też w końcu u nas. Oni uciekają na zachód, bo tam, tam są ich ziomkowie, tam mają fryzjera swojego, swoją restaurację i tak dalej. To też będzie u nas w pewnym momencie. Tam się wysyciło już, oni będą tutaj u nas. Nam potrzeba edukacji, nie straszenia.
Mhm.
Po prostu czyli potrzeba nam generalnie mądrzejszych, mądrzejszych rządzących. Natomiast ja już teraz się nauczyłem, że wszystko się może zmienić po prostu w mgnieniu oka. To, co się wydarzyło na Podlasiu, tego się nikt nie spodziewał i ja, ja to się przeprowadziłem, żeby odpocząć. Po prostu jeździłem, żeby odpocząć do dużego miasta, czyli z głowy na nogi, znaczy z, z, z nóg na głowę. Natomiast do mnie bardzo przemawia na przykład kwestia superwulkanu Yellowstone, który w zaokrągleniu do kilkuset lat mniej więcej wybuchnie w naszych czasach i on spowoduje kataklizm w Ameryce Północnej i w Europie Północnej, i naszej, i w naszym kawałku też. I będzie głód, i będzie ciemno, i być może na przykład za dwadzieścia lat my będziemy na pontonach uciekali przez Morze Śródziemne na, na południe.
Mhm.
Więc to, jest, to nie jest jakaś tutaj rzecz science fiction, to jest nawet NASA w tej chwili od lat prowadzi badania, jakby można było Yellowstone przyblokować i go trochę przygasić odwiertami z boku, tam jakimś, no nie wiem. Jeżeli NASA się tym zajmuje, znaczy, że nie jest, nie jest dobrze.
Więc ja bym na tej edukacji tylko się zatrzymał, a co będzie potem, to zobaczymy, bo być może kierunek migracyjny będzie zupełnie inny i my będziemy mieli, ja będę Państwu załatwiał przez moje kontakty dzięki pomocy uchodźcom na przykład z Iraku czy z Somalii, dostaniecie fajne lokum po znajomości w kraju, gdzie, będą, gdzie, gdzie będzie można uprawiać rośliny, bo w Europie te rośliny już się nie będą dawały, bo nie będzie słońca, nie będzie chlorofilu, po prostu koniec.
To jest niezła perspektywa.
Optymistyczny akcent na koniec.
Agnieszko.
Ale nie wiem, ja chciałabym jeszcze się zwrócić tutaj do Adama, z którym się znamy prywatnie. Oczywiście, że ym, mam nadzieję, że twoje doświadczenia z Wielkiej Brytanii nie były na tyle złe, żeby zmieniły stosunek do migracji generalnie.
<laughs> Nie, nie, to moje pytanie nie wynikało jakby z moich osobistych lęków. Ja tylko byłem zainteresowany, bo Darek powiedział o tym, że migracje generalnie stanowią jakiś tam, powiem kolokwialnie, kopa dla nas cywilizacyjny. Tak? I się zastanawiałem, co się stanie, kiedy przewrócimy ten mur, ponieważ nie jesteśmy w stanie go utrzymać na dłuższą metę. Tak? Powiedzieliście, że migracje były, będą i żaden mur ich nie zatrzyma. I teraz byłem po prostu ciekawy, za ile lat, bo Rzymianie mieli, czyli o których tak niewiele wiem, mieli swoje wspaniałe akwedukty, drogi i tak dalej. W pewnym momencie akweduktami woda przestała płynąć. Tak? Ciepła woda, kanalizacje.
Te adekwut, te wody, te adek-, te akwedukty w dużej mierze ich wykończyły, bo one miały rurę ołowianą, więc...
Że... Tak, ołów, tak, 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 ale no załóżmy, że woda przestanie, o, to może faktycznie to był ten cywilizacyjny kop, że Rzymianie przestali pić wodę z akweduktów. Wszystko upadło, a za jakiś czas po tym, <laughs> po tej zapaści latamy w kosmos, tak? Teraz być może znowu wszystko za... upadnie, czy się zmieni i, i nie wiem, właśnie sto, dwieście, trzysta lat, kiedy się to będziemy mieszać. To nie jest mój osobisty lęk przed... To w ogóle, wiecie, no dziwnie tak mówić o swoich jakichś tam obawach, mając tutaj twarze tych ludzi, ich oczy, oczy patrzące, prawda, z nadzieją, nie wiem, że walczą o życie. A ja tu pytam o wodę, która nie popłynie, nie popłynie z naszych rur na przykład, tak? A ile czasu będzie trwało podnoszenie się cywilizacji? No zapytałem tak w ten sposób bardziej.
Tak, no jest jeszcze taki wątek, o którym rozmawialiśmy prywatnie z Darkiem, ten multikulti, tak? O, to może jakoś to zamkniemy.
Przepraszam, powtórzę.
Multikulti ten w Niemczech, tak? Który, że, że to jakoś...
Tak, no właśnie, to, to też taka ciekawostka, która, która dla mnie była ciekawostką, że wszyscy opowiadamy o tym, że multi, model multikulti w Niemczech się nie sprawdził. Tylko nie wiem, czy wiecie Państwo, dlaczego ten model powstał w Niemczech. Czy ktoś wie?
Model multikulti w Niemczech powstał z, jakby z zam-, w zamyśle takim, że sprowadzimy sobie ludzi do pracy, oni popracują, wyciągną naszą gospodarkę, a potem wrócą do siebie. Dlatego też Niemcy bardzo dofinansowywały yy, te, tą, tą jakby część te działalności yy, migrantów, które miały na celu utrzymanie ich tradycyjnej kultury krajów pochodzenia, zaś kompletnie nie finansowano kwestii związanych z integracją. Ponieważ wierzyli, no w sposób naiwny, później po prostu wszyscy politycy już zamykali na to, na to oczy, bo wiedzieli, że to, to się nie uda, ale to był już trudny temat. W to wierz-, wierzono, że oni, no właśnie, popracują, przyjdą i sobie pójdą. Była to naiwność, ale, ale to jest właśnie to. Złe, koszmarnie błędne, złe założenie na początku spowodowało mnóstwo problemów obecnie. Następnie zaś, no, nawet nie krótkowzroczność, ale no, brak, brak odwagi polityków, żeby w odpowiednim momencie to zmienić. Problemem też oczywiście jest to, że w Niemczech zasiłek dla bezrobotnych wynosi chyba dziewięćdziesiąt procent pensji minimalnej, w związku z czym wielu osobom rzeczywiście nie opłaca się pracować. To jest już kwestia, która nie dotyczy tylko migrantów, ale także wszystkich innych ludzi, którym się po prostu nie chce pracować.
Sprostowanie.
No.
Sprostowanie. W tej chwili, ogólnie rzecz biorąc, od kilku lat zasiłki jakiekolwiek najpierw są na poziomie Hartz vier, czyli to jak ja wyjeżdżałam z Niemiec kilka lat temu, to było to czterysta euro.
Mhm.
Nie było to kompletnie adekwatne albo porównywalne do płacy średniej bądź minimalnej, a było wprowadzone Hartz vier było wprowadzone oddzielną ustawą.
Mhm. Okej.
I przy czym na przykład moja jakby lekko wyższa od minimalnej pensji płaca na wysokości tysiąc siedemset euro, no to oni mieli te czterysta.
Mhm. Mhm. Czyli jednak, okej, to,
To tak.
to się zmieniło w takim razie.
Tak, to, to się, to się zmieniło kilkanaście lat temu, że jakby y, z założenia każdy, kto był y, powiedzmy bezrobotny, bez y, jakiegoś minimalnego okresu płacenia składek y, socjalnych, dostawał tą pomoc socjalną na wysokości tych czterystu euro.
Mhm. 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 Mhm.
czterystu euro.
Czyli tutaj też mamy rozbicie, rozbicie kolejnego mitu, na który też się nabrałem, nie sprawdziłem, więc dziękuję za...
Czynsz za, mo-, za mój dom wynosił osiemset siedemdziesiąt. Nie wie, nie wiem, nie wiem, jak to jest w tej chwili, bo mówię, Niemcy opuściłam już jakieś dziesięć lat
Mhm.
Raczej nie lepiej.
temu, więc...
No. Czy...
Natomiast tak to wyglądało, bo jak miałam do czynienia z dziećmi właśnie migranckimi w świetlicy socjalnej,
Mhm. Mhm. Jak mówię, przeczytałem tę informację, nie sprawdzałem jej, wydawało mi się, że przeczytałem z dobrego źródła, ale nie sprawdziłem.
rozmawiałam. Tak jak mówię, to też się mogło zmienić.
<laughs> Tak.
To też się mogło zmienić, to jest stan na x lat wcześniej.
Super, dziękuję.
Edukacja, mądrzejsi, władający. Twoje marzenie.
Integracja.
Twoje marzenie.
No, mam nadzieję, że dożyję takich chwil, tak Takiego czasu, kiedy rzeczywiście będzie jakiś pomysł na, na migrantów, na ich integrację, no bo jak usłyszeliśmy, migracje są, były, będą i nie mamy na to wpływu. Należy tylko to oswoić, tak? Należy się do tego przygotować i stworzyć takie prawo, które jednocześnie zabezpieczy nas, ale też da im, powiedzmy, szansę, jeśli tego naprawdę bardzo chcą, zamieszkać w Europie, na naszych warunkach.
Piękna puenta. Bardzo dziękuję za wasze głosy, za rozmowę.
Ja dziękuję rozmówcom
My jeszcze
Dziękuję za zaproszenie.
bardzo.
pozostajemy, także ogromne dzięki.